Ja ci, co tu się odwala? Mi się coś tu buguje, jak nie wiem, jakiś bug w tej grze jest. Dzień dobry, sto tysięcy. No, ten nie zrobiony na pieniędzy. Janusz, dołączaj szybciej, bo Maćkowi się już nie chce gadać. Ponudzi mi się już. Nie wiem, co mam gadać o czymś, nie wiem. Co mnie obchodzi jakaś Marysia Malinowska. Jakieś Instagramy mnie tutaj odpalają. Bez mojej zgody. No dobra, szybciej odwalaj. No dawaj, Hunter. Ja nie mogę, nie, ja z takimi ludźmi nie umiem grać. Się chyba nie da nawet. Aha. Ej, niby elitę, ale nie ma nawet żadnej dobrej ten. Itema nie ma dobrego. Ani nóż, ani pistolet nie ma. Jest jakaś słaba ta. No co za zdzira. Wariatka mnie pokonała. La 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 la, tra la la la. Dobra, otwieramy skrzyneczki. Pyk. Otwieransko. Ej, właśnie, co to jest? Ej, mamy jakiś ten, dobra. No to go zakładamy, ten pistolet. Cyk, o. Jest. A co to było? To takie tajemnicze ten. No, a zobaczymy, co tu mi drobnie. I taki drugi raz ten. Nie. Już bym wolał drugi raz ten dostać, co mam. Ten fioletowy. Pani san jest tu mana. Ty wiesz, że jestem reto. Rozpierdzieliłem grę, ej. Każdy o tym wiedzą. Ci, co nie lubią mnie, ej. Każdy rok jest moim rakiem. Albo nic, nic, ty wiesz, że jestem reto. Nie wiem, czy to jestem jeszcze ja, ale lata mi koło czegoś. Nie pamiętam, co dalej było, ale mi się już nie chce rapować. Ej.
Bo ja szybciej się nie da. A coś Janusze nie umiem grać chyba. Bo chyba, chyba, albo nie chyba, tylko na pewno. La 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 la. Kręcę się, kręcę się, kręcę, kręcę. Ej, dawaj, idziemy do tego easter egga, bo on jest śmieszny. <laughs> Ej, co tu się dzieje? Ej, co ty rzucasz, chłopie, tym nożem tu na telewizor? Czekaj, przyjdę do ciebie. Wait. Y. A na telefonie ja tu nie umiem wejść. Y. Ja nie wiem. Ciężko się tak zbugować na telefon. Nie umiem. A tak jakoś? I cyk. Nie wiem, jeszcze raz. Aś, tak, o. Nie, to jest ciężko. Prawie już byłem. Wait. Tak, oho. <coughs> To mi zajmujesz, chłopie, miejsce. Won mi stąd. Bejkonie jeden. Y, i stąd. Jak stąd tutaj wyjść? Nie wiem to. No, jaką ofertę mi proponujesz, gościu? Dawaj, opłaca mi się za darmo, tak. No spierniczaj mi z mojej ziemi ludzkiej. A, kotki dwa, szare bury obydwa nic nie robiły, tylko coś tam, coś tam tańczyły. Jak Michael Jackson. No, no to weźmy tą mapę, bo ta mapa jest kozacka, a no nie, co wy ludzie robicie, ta mapa jest lepsza niż jakieś workplace, czy tam jakiś bank. Wolę ten Mansion. Mansion jest najlepsza. Aha, to niby jest willa, to jest mansion. Robi się rezydencja, a nie jakaś willa. A co my No co łazi za mną? Jak ja nie lubię tego, nie? Tej gry. Jak każdy coś za mną łazi, potem jak ginę. Tak stale jest. No ja nie mogę z takiej gry walonej. Się pofarmić nie da.
Co oni tu w ogóle piszą? Jakieś po polsku? Hmm, tak, dlaczego? Tak, napiszę, czy ktoś jest z Polski. Polska. Maciej Gamer. Fajny, fajny nick mi się ustawił kiedyś. O taki ustawiłem i teraz taki mam. He. Pro player, pro gamer. A zaakceptuję. Wow, jestem szeryfem. Jak się z tym czuję? Gratulation. Dostałem ofertę za dziesięć milionów. I kupuję ten samochód drogocenny. Ciekawe ile kosztuje i skąd tu wyjadę. Jak tu mapy nie ma. Wtedy nie jesteśmy w tym domu. Sorry, rezydencji, czy tam willi. No ja się boję, że ja nie trafnę. Nie wiem, gdzie jest ta, ta baba. Ej. What the fuck, bro? What are you doing? Ej, to ona może tam wyłazić. Teraz pytanie, gdzie ona będzie. Nie, nie wiem, czy ja ją trafnę. Żeby tu trafić, to jest naprawdę ciężko. Gdzie to jest ta baba? Ej, ja cię, jak ten bacon mnie wystraszył. Ja cię nie łaź za mną, dziewczyno. Jak, to nie, jak ja tego nie cierpię, nie? Jak ktoś za mną łazi. No, a dałaś mi pięćdziesiąt. Mm, trochę w ciebie szczelny gościu. No nie będziesz posłuszny. A nie, bez trollowania, no to... No, nie łaź za mną. No a niech go zabije, bo mam tu denerwuje mnie takie coś. Haha, no na gościu zginiesz. Łatwo z tobą, Bambik S. Łatwiutko. No nie, nie zginie. Mm, mm, mm.
Mi się nie chce, jak to ja nie trafnę. Do, wkurzył mnie. Haha, zginął. Łatwo. S. I dobrze mu tak, bo mnie wkurzy ten typ. Mnie wnerwia, jak strzela, to on do mnie podchodzi. No nie chce mi się pisać. O, dobra, napiszę. Dobra, że było. Halo. Co robisz, typie? Co ty odwalasz? Zamananie. Mm, mm, mm. Yo, yeah, be no action. You ain't in this tonight. It's tonight. Okay, should be come, should be come on this tonight. And I am my manicure why? Oh no, sweet God. Zero die, Iraya, on the start of Raya, what's a fucking die? So, so. Feel gonna feel no great stand, I fucking hate. It's on your play. Błąd. He. So, any walkie, so any walkie, ta. Any remember, put stop to, wanna shake off for any, and any walkie, and walkie, ta. No sound in the background, put stop to, shake off for any. You better hit that, tu, tu, tu. You better stop to, a smooth barrel, tu, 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 tu. So, any walkie, when I dance, any walkie, Michael Jackson. Niebo pęka na pół, Malekon widzi, że to szopy przedakuje, że stół się wygląda jak Bóg. No tylko sałaty jest tu, tu, I, U, N, N, A, tu. Myk, będzie świeczka i nie ma sprawy. Deszcz, panterek, kawka, coś tam, coś tam. Ej, ty wiesz, że jestem reto, rozwaliłem grę, ej. O tym dowiedzą ci, co nie lubią mnie, ej. Jak tu wejść? O. Papierosy jaram, jaram. Papierosy jaram, jaram. Papierosy jaram, jaram. Papierosy jaram, jaram. Łapię. Nienawidzę raperów, ziomka łapie, więc no to mnie to ta rybka. No, no.
Dziewczynka prosi mnie, żebym zrobił głupią minę. Ej, że niby bad boy, ale trochę polski piper, a ja chowam w kieszeni kokainę. Jakieś poświęceniu dziecko chwilę, porąbane. Ej, nie wierzę, czasami leżę z karkami, choć to obrzydliwe. Liszet. No, no. Jesteśmy bogami. Dobra, kończymy nagrywanie. Do widzenia i nara.